Witam Państwa w ten międzyświąteczny czas, a właściwie już świąteczny, z najnowszymi wiadomościami z rynku budowlanego. Dzisiaj powiemy o tym, jak wyglądała koniunktura budowlana w pierwszym tygodniu listopada i jakie są prognozy co do kolejnych tygodni. W drugiej części chciałbym, żebyśmy porozmawiali trochę, czy może powróżyli trochę, z jaki będzie ten rynek budowlany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No, z tego, co Państwo za chwilę zobaczycie, brniemy nadal w dół. Zresztą nie ma się co dziwić, koniunktura pod koniec roku zawsze słabnie, tylko teraz spadamy jakby w jeszcze większą otchłań i z już znacznie niższego poziomu. Tak naprawdę koniunktura budowlana spada no, od czasu rozpoczęcia wojny na Ukrainie, czyli tak już koniec lutego. No, warto się przymierzyć, ponieważ mamy dużo zapytań od Państwa, co sądzimy o koniunkturze w kolejnym już roku, dwudziestym trzecim. Dlatego spróbujemy trochę pofantazjować, oczywiście na, na faktach, które, które mamy, które możemy przedstawić, ale mówię o tym jak o fantazjach, dlatego że jest tak wiele czynników, które mogą jeszcze wpłynąć na rynek budowlany, że naprawdę dzisiaj to jest takie wróżenie zresztą na temat całej gospodarki. Natomiast yy, patrząc z innej strony, no to cały czas yy, niestety nie widać żadnych czynników, które miałyby pojawić się w przyszłym roku i to budownictwo yy, uratować. Zapraszam więc na materiał. No jak na razie rynek budowlany jest bez niespodzianek, czyli duży spadek zamówień od początku listopada. Koniunktura, można by powiedzieć, taka jak w kryzysie przed dziesięciu laty. Zaskoczenia więc nie ma. Rynek budowlany najprawdopodobniej do połowy listopada będzie równie słaby jak w ostatnim kryzysie. Przede wszystkim katastrofalnie spadły zamówienia na domy prywatne. Tutaj spadek za ten początkowy okres mamy nawet o dziewięćdziesiąt procent mniej zamówień niż w ubiegłym roku. Duży spadek zamówień jest także w branżach murarskiej, zbrojarskiej, ogrodowej i stolarce budowlanej. W mniejszym stopniu spadły zamówienia wykończeniowe i chociaż jest gorzej niż rok temu, to branża ma nadal osiemnaście procent rynku. Największy rynek nowych inwestycji w początku tego miesiąca występuje w województwach mazowieckim i wielkopolskim. Tu straty są niewielkie. Za to w województwach łódzkim, świętokrzyskim czy dolnośląskim bardzo duży spadek aktywności inwestorów. To złe dane mają tak, te, te złe dane mają także wpływ na spory spadek obrotów w firmach. W niektórych branżach obroty spadły nawet o osiemdziesiąt procent w stosunku do średniej w roku. Ale za to przyczyniło się, te, te spadki przyczyniły się do oszczędności i redukcji zarówno propozycji płac, jak i zatrudnienia. Także na rynku pracy będą zachodzić zmiany. Już dzisiaj firmy na ogół deklarują ograniczenie zatrudnienia do najwartościowszych pracowników w okresie zimowym. Zwolnienia części kadry budowlanej na pewno więc będą, jednak nie powinno to odbić się społecznie. Jeśli w budownictwie będzie fala zwolnień, to w innych branżach znajdą oni zatrudnienie. Z drugiej strony niedobory kadry na razie są tak duże, że w najbliższym, w najlepszym przypadku nastąpi wyrównanie zapotrzebowania z podażą ludzi do pracy. W firmach budowlanych kończy się także czas dużych podwyżek cen. Listopad już pokazuje, że przy dużym spadku koniunktury, jak teraz, firmy dają większe opusty i rabaty. Spadku cen raczej może nie być, ale przy takiej inflacji stabilne ceny to tak jak spadek o wartość inflacji. W połowie listopada powinien rynek podnosić się i od tego, na ile uaktywnią się inwestorzy, taka będzie koniunktura. Nie ulega wątpliwości, że przy tym układzie świąt mocno siadł rynek prywatny, ale tak jak widzimy także deweloperski. Również na inwestycjach publicznych nastąpił jakiś marazm. Przy spadku koniunktury rośnie liczba firm bez zleceń budowlanych. Według danych, naszych danych na początku listopada już siedemdziesiąt siedem procent firm budowlanych nie ma zamówień na kolejne dwa trzy tygodnie. To niespotykane dane od wielu lat. Pod koniec roku już spodziewamy się nawet dziewięćdziesiąt procent takich firm. A taki niebyt może utrzymać się dłużej niż w ubiegłym roku w okresie zimowym. W wielu branżach będzie to po prostu poważny kryzys.
Ponieważ mamy dość sporo zapytań odnośnie dalszych losów budownictwa, zwłaszcza w kontekście przyszłego roku, no to prób-, spróbujmy troszeczkę powróżyć, jak wielu ekonomistów i, i analityków budowlanych, co faktycznie nas czeka w tym dwudziestym trzecim roku. Dzisiaj no, koniunktura wyraźnie nurkuje, jest coraz y, niższa, y, począwszy od lutego. I jak popatrzymy, jak to wygląda na tle poprzednich lat, no to jest ten spadek tak znaczący, że ja nie pamiętam, żeby w dwa tysiące dziesiątym, jedenastym roku był ten spadek aż tak duży. Tutaj naprawdę poleciliśmy nieźle w dół. I teraz jak Państwo popatrzycie, jeżeli założyć, że od poprzedniego kryzysu inwestycji nowych mieliśmy ponad sześćdziesiąt procent więcej, prawie siedemdziesiąt procent więcej, to w tej chwili mamy już tylko dwadzieścia procent więcej niż mieliśmy w dwa tysiące trzynastym roku, tak? Jeżeli teraz do tego dołoży się yy, spadek nowych inwestycji deweloperskich, nowych, tych rozpoczętych, o około trzydzieści procent, a takie są wskaźniki, i do tego dołożymy budowę domów prywatnych, gdzie tutaj spadek nawet może sięgać sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, jeszcze na koniec roku sobie to podsumujemy, czyli o tyle rozpoczęło się mniej nowych inwestycji. A teraz, mimo że mieliśmy rozpoczęte inwestycje w dwudziestym pierwszym roku, to i tak, y, ta koniunktura tak mocno spadła. To wracając do naszego głównego wykresu, nie ma siły, żeby w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku koniunktura nie obniżyła się o przynajmniej kolejne dwadzieścia do trzydziestu procent. To będzie koniunktura gorsza niż w dwa tysiące trzynastym roku. I teraz do tego dochodzi jeszcze otoczenie gospodarcze, czyli wojna za granicą, bardzo wysoka inflacja, której wtedy nie było w tym dwa tysiące trzynastym roku, yy, bardzo kosztowne kredyty, No, będzie to niezły dramat. Niektórzy mówią, że uratują nas środki unijne. Oczywiście, one by nas uratowały, gdyby były dużo wcześniej. Natomiast jeżeli nawet uda się te środki uruchomić wiosną, to od fazy projektu do wykonania, rozpoczęcia inwestycji, no minie prawie rok, więc jeżeli, jeżeli to ma podziałać i nas wyrwać z tego spadku koniunktury, to będzie to dopiero dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W dwudziestym trzecim roku ja nie widzę żadnych szans, żeby tego kryzysu większego niż tego przed dziesięciu laty uniknąć. On będzie naprawdę głęboki. Bardzo dużo firm już ma kłopoty finansowe. Bardzo dużo firm zamknie się, bo nie wytrzyma tej konkurencji na rynku. No, jeśli chodzi o rynek pracy, to tutaj mniej się obawiamy, bo nawet jeżeli w budownictwie by nie było pracy, to w całej gospodarce tej pracy jest dosyć sporo, więc jakby od tej strony takiej właśnie społecznej nie powinno być problemów. Natomiast y, liczba firm będzie musiała być dużo mniejsza, no bo nie będzie takich potrzeb, wszyscy się na tym rynku nie zmieszczą. Dopiero pewnie koniec dwudziestego trzeciego roku, kiedy, kiedy już będzie wiadomo, że ruszają inwestycje publiczne, być może trochę spadnie inflacja, być może y, spadną też odsetki od kredytów, kredyty staną się łatwiej dostępne, wówczas zaczniemy wychodzić z tego kryzysu. Ale będzie to długie wyjście trwające na pewno jeszcze kilka lat. Jak Państwo widzieliście, no, rynek budowlany nadal się pogarsza i nasze prognozy są no, bardzo złe na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Widać z tego materiału, że możemy wpaść w większy kryzys niż był dziesięć lat temu. I raczej nie ma żadnych czynników, które miałyby tą tezę obalić. Zostały nam dwa miesiące, które z reguły pod koniec roku dają już gorszy rynek budowlany, jest mniej inwestycji i to w różnych segmentach, zarówno prywatnych, publicznych, jak i y, tych y, deweloperskich. Także nic dobrego już do końca roku nas nie czeka. I jak przedstawiliśmy, ilość inwestycji nowych rozpoczętych w tym roku jest tak niska, zwłaszcza inwestycji kubaturowych, że no przyszły rok naprawdę będzie bardzo y, słaby.
Dziwi fakt, jak rozmawiamy z firmami, że jest jeszcze tak dużo firm, które no, są takimi ignorantami rynkowymi. No, po prostu w ogóle nie zdają sobie sprawy, wręcz przeciwnie. Niektórzy twierdzą, że rząd coś wymyśli i sytuacja się poprawi. No, no tak wierzymy władzy i, i część pewnie firm, która dotychczas y, czerpała spore korzyści y, z tego, co się działo na rynku, no nie chce uwierzyć w to, że się może tak mocno załamać rynek. No niestety y, tak się stanie. Najgorsze jest to, że będziemy z tego, z tej niskiej koniunktury wychodzić kilka lat. To nie będzie tak, że jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wszystko się zmieni i, i, i w dwudziestym czwartym roku już mocno rynek się poprawi, bo raczej na to nie ma dużych szans. Oby, obyśmy się mylili, bo w tej sytuacji lepiej, żebyśmy się mylili, żeby się mylili także analitycy i ekonomiści, którzy rynek budowlany mm, śledzą. Yy, oby tak się stało. Zapraszam Państwa w przyszłym tygodniu na kolejną relację z rynku budowlanego, widzianego naszymi oczami małych i średnich firm. Yy, I do zobaczenia. Miłego, długiego weekendu.